Aspekt kibicowski miał jakieś znaczenie? Były jakieś nieprzyjemności z tym związane?
A jakieś tam...
W twoim wieku to chyba rozwój to jest taki, powiedzmy, priorytet.
No tak, jak go miał, wiadomo, 32, 35 lat, to może... <laughs>
Bez taki, to co, że niby stary? To, że... <laughs>
Chyba jest oficjalnie podana kwota, no to jest 6 milionów euro.
Baton.pl, producent i dystrybutor żywności ekologicznej. America Cars, import aut z USA. Syntagen Laboratories, najlepsze BPC 157, które chroni mnie przed kontuzjami. Invette Holding Group, agencja marketingu internetowego, która wspiera mnie w biznesie. Kamil, wiesz, jak zawsze wygląda moje powitanie z widzami przed kamerą?
Nie wiem.
To będzie teraz pierwsza zjebka, że nie subujesz kanału i nie oglądasz. To będzie pierwsze, nie? Także uwaga, bo się przygotuj, bo zaczynamy. Siemanko, siemanko. Ja zawsze mówię siemanko, siemanko.
No to siemanko, siemanko.
<laughs> No, także siemanko, siemanko. Słuchajcie, dzisiaj dość dużo nowości, nowe miejsce, nowa platforma. Gość zawsze jest inny, gość także jest nowy, ale nowością właściwie taką absolutną będzie, że to jest taki naprawdę, o, najmłodszy właściwie, najmłodszy uczestnik.
Młody, młody, młody gość.
Małolacik, małolacik, straszny, za chwileczkę wam opowiem, jeśli ktoś nie wie, kim jest ta persona, bo jeśli jeszcze nie wiecie, to jest kwestia krótkich kilku dni, tygodni, miesięcy, żeby mój dzisiejszy gość, jakim jest, siemanko Kamil Piątkowski, stał się turbo, turbo gwiazdą, o ile już nią nie jest, tak?
Mam nadzieję. Szufla.
Tym bardziej, że przyjeżdżasz do mnie, przepraszam, nie do mnie, jesteśmy w klubie Tomka Mamulskiego, do którego co więcej przyszedłem dzisiaj na trening, na tarczę. Patrzę się, wchodzę do klubu, a ktoś mi zajebał robotę.
No niestety, nie?
Patrzę, Kamil Piątkowski mówi, że jakiś piłkarz, a tu patrzę, jakiś prospekt bokserski.
Byli inni ludzie.
Przyjeżdżasz w każdym razie do mnie, do Tomka Mamulskiego prosto z gali Ekstraklasy, nie mylę się?
No tak. Wczoraj była gala Ekstraklasy, na której uczestniczyłem. Także spoko, było naprawdę fajnie zorganizowane, wszystko fajnie wyglądało i dzisiaj nadszedł czas, że trzeba było zrobić trening na ringu i trochę poboksować.
Ja w ogóle po pierwsze nie pytam, czy gala była spoko, bo wiesz, pewnie każda gala jest spoko, <laughs> nie podważam, ale myślę, że bardziej spoko była nagroda, bo byłeś właściwie nominowany. Jestem dość mocno niedoinformowany, ale mam parę rzeczy, którymi gdzieś tam się będę chciał chwalić, że jednak wiem, nie? Byłeś nominowany i proszę cię, popraw mnie albo dopowiedz, jeśli gdzieś się mylę, do trzech nagród. Najlepszy młodzieżowiec Ekstraklasy, najlepszy piłkarz i najlepszy obrońca.
<laughs> Dokładnie. Wszystkie trzy się zgadzają.
Patrz, tyle gościu na głowę, tyle na głowę zebrałem, a dalej ogarnia, widzisz, jest nieźle, nie?
Wszystkie trzy się zgadzają. A, wszystko jest dobrze.
Ale dostałeś nagrodę za najlepszego młodzieżowca, tak?
Młodzieżowca. Dokładnie, dokładnie. No fajnie, no jestem jeszcze <laughs> młodzieżowcem, dlatego fajna ta nominacja i cieszę się, że na pewno ją dostałem, bo to jest, myślę, że duże wyróżnienie.
Tak.
Wiadomo, jakiś czas temu grałem w niższej lidze i było ciężko się przebić, ale z kwestią czasu, ciężką pracą, pokorą i takim właśnie zawzięciem, systematycznością, no to właśnie wszystko idzie wypracować, myślę, i ta nagroda na pewno dodaje takiej otuchy i większej pewności siebie.
Buduje również presję, że teraz dźwigasz większy bagaż na barkach?
Presja?
Nie, myślę, że nie. Ja ogólnie jestem z takiego zdania, że tak nie ma takiego czegoś jak presja u sportowców. No, presję może mieć ktoś, kto jest chory, walczy o życie lub coś innego, a presja to jest presja sportowa, która powinna się dodawać pozytywnego kopa i włącza się właśnie taki luz, taki flow wtedy, a nie ma takiego czegoś jak presji u sportowców, przynajmniej w moim przypadku.
Znaczy mega mnie to cieszy, bo tak, korzystasz z usług psychologa sportowego?
No dokładnie, korzystam.
Ja akurat nie, ja uważam, że sam jestem najlepszym psychologiem sam dla siebie, nie? <laughs> Widzisz, tak, aż twojego menadżera normalnie zatkało, nie?
Widzę właśnie, coś mu tam gardło przytkało.
<laughs> Ale wiesz co, mówię to do tego, właściwie sam siebie cieszę, bo ty właściwie masz tutaj informacje od specjalisty. Ja też zawsze powtarzałem, że stres w naszym wykonaniu, bo jesteśmy obydwoje sportowcami, co prawda innych dyscyplin, ale stres to ma być czynnik motywujący.
Tak.
Jeśli stres to w ogóle ma być takie twoje naturalne środowisko. Jeśli ty nie jesteś w stanie sobie poradzić ze stresem, bo jest duże wyzwanie sportowe, to ziomek, do roboty łopata i trzeba zarabiać na życie troszeczkę inaczej.
Mhm. A. No dokładnie, zgadzam się z tego w 100%. Myślę, że dużo, dużo zawodników, tak jak w twojej kategorii, jak w mojej, też myśli podobnie, że to jest po prostu przyjemność i trzeba się gdzieś tam z tym oswoić i sprostać temu. Także to jest piękne, sport jest piękny.
Jeśli chcesz nauczyć się sztuk walki, poprawić swoją pewność siebie, wiedzieć, jak reagować w niespodziewanych sytuacjach, dołącz do Sarara Team. Nie czekaj, wykup dostęp, zaufaj ekspertom i ucz się od mistrza.
Jak byłem trochę młodszy, trochę więcej się piłką interesowałem. Dzisiaj mam już więcej rzeczy na głowie i dlatego powiedzmy jestem trochę niedoinformowany pod pewnymi względami. Również Kamil Piątkowski, oprócz tego, że mamy wspólny sztab szkoleniowy i do tego za chwileczkę też sobie przejdziemy, to proszę Cię, weź mi delikatnie na świat, skąd się wziął małolacik, który ma zostać wielką gwiazdą przy polskiej piłki. Pochodzi z Jasła.
Z Jasła. Z Jasła, pochodzę z Jasła.
Ja w Jaśle znam tylko Czarni Jasło, czy jest tam jeszcze jakaś inna?
Są Czarni Jasło. No myślę, że nie ma jakiejś innej drużyny, jakieś szkółki typowe, nie? AP, Szóstka Jasło, no tam wychowałem się ogólnie w Szóstce Jasło jako piłkarz.
Mhm. Jak wyglądała twoja mapa kariery? Czarni Jasło, później...
Nie, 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 Czarni Jasło nie byli na mojej ścieżce. Była Szóstka Jasło od w sumie drugiej podstawówki do szóstej.
Aha. Okej.
Potem Karpaty Krosno, wyprowadzka z ukochanego Jasełka do Krosna,
Okej. Ale cały czas jeszcze regionalnie chyba, tak? Bo to Polska Południowa, wschodnio, południe.
Tak, tak. Tak, i niestety do drużyny, która, no wiadomo, nie lubi się z Jasełkiem, czyli Karpaty Krosno. Tam
Aspekt kibicowski miał jakieś znaczenie? Były jakieś nieprzyjemności z tym związane?
a jakieś tam, można powiedzieć, że tam wychodziłem na miasto czasami, jakieś dogryzki były, ale myślę, że to było spokojnie, też byłem młodym zawodnikiem, więc chyba każdy rozumiał.
Tak.
Gorzej było, jakbym był tam <laughs> w tym wieku jak teraz.
No ale wiesz, jak jest Polska kibicowska, nie wiesz, nie oszczędza, nie?
O, różnie, różnie było, dlatego później było to Krosno, tam 3 lata, internat, także też wyprowadzka z domu.
<laughs> W jakim wieku?
To było 13 lat, do 15 roku życia, no prawie 16.
No, to taki małolacik, naprawdę małolacik.
No, no.
To teraz już jesteś, wiesz, stary wyga przy tym, co było kiedyś, nie?
<laughs> Tak, tak, ale wracałem do domu co tydzień, bo fajnie tam z Krosna do Jasła jest 25 km, więc w sumie rzut beretem, więc to było ok. No a potem Lubin, nie? No a Lubin to już jest trochę 600 km.
Mhm.
No i tam też 3 lata.
Ale Ekstraklasa to już, Zagłębie Lubin to jest Ekstraklasa, tak?
3 lata. Tak, Ekstraklasa, no wiadomo, trafiłem do Akademii na początku, rok w Akademii, później dostałem się do pierwszego zespołu, ale nie udało mi się tam zdebiutować ani nic, więc nie debiutowałem, nie byłem na ławce, więc postanowiłem zmienić klub na Raków.
Nie debiutowałeś, tak? Raków Częstochowa.
Raków Częstochowa, no i tutaj w sumie jestem do dnia dzisiejszego. Dzisiaj właśnie skończyłem moją przygodę.
Dzisiaj się kończy kontrakt, tak?
Dzisiaj skończyłem moją przygodę, można powiedzieć, bo dostałem wolne, potem
Aha, dobra. Mamy jakiś flakon, coś odpalamy, czy nie wolno? <laughs>
<laughs> feta już była, to wszystko było, już było, wszystko już jest w ciele, nie? Jak można powiedzieć.
Dobra.
Także nie, no skończyłem dzisiaj.
Dobra, ale skończy się Raków Częstochowa, bo chyba się zaczyna teraz chyba największy twój etap w życiu, przechodzi przez grubą furtkę, tak?
Tak. No, teraz Red Bull Salzburg, wiadomo.
Podkreślmy to głośno, Red Bull Salzburg, tak?
Red Bull Salzburg, tak.
To jest szkółka, która właściwie, powiedz mi, czy się nie mylę, powiedziałem, że się tą piłką interesuję mniej, ale to nie znaczy, że totalnie nic, że zapomniałem o wszystkim. Jeśli to jest w ogóle mistrz Austrii na dzień dzisiejszy, tak?
To jest mistrz Austrii, zdobywca Pucharu Austrii, więc
I to jest też taka chyba, to jest też klub, to jest, który prowadzi taki projekt, że oni wyławiają takich naprawdę prospektów, talenciaków w młodym wieku, inwestują w nich.
tak. Tak, no chyba widać nawet ja ostatnio patrzyłem bodajże na średnią wieku, to tam chyba 22, 23 lata, bardzo młodzi zawodnicy.
Mhm.
Od, można powiedzieć, dwóch, trzech takich bardziej doświadczonych, a reszta od 9-7 do 2002, 2003, więc taka gdzieś tam średnia wieku jest, więc dla mnie super, super klub, moim zdaniem myślę, że lepiej się nie dało wybrać, ponieważ no, ja patrzę na grę, tak przede wszystkim. Nie chciałbym gdzieś iść dalej do jakichś super klubów, wiadomo, chociaż Salzburg też jest mega klubem, dużym i tu nie ma w ogóle porównania, ale mówię o tych lepszych ligach typu włoska, angielska czy niemiecka.
Tak. Mhm.
No i po przyjściu iść na wypożyczenie do innego klubu, to moim zdaniem bez sensu. A tutaj jest duża szansa na grę, duża szansa na to, żeby się wybić z Salzburga. Stawiałem przede wszystkim na młodzież, że to było dla mnie mega ważne.
Nie sztuka grzać ławę przykładowo, nie wiem, w Barcelonie, w Tottenhamie czy gdziekolwiek, tylko jednak w twoim wieku to chyba rozwój to jest taki, powiedzmy, priorytet.
No, dokładnie. No tak, jak go miał, wiadomo, 32, 35 lat, to może
Bez taki, to co, że niby stary? To że... <laughs> Jasne, no.
No wiadomo, piłkarz w tym wieku może mieć ciężej, ale wtedy było, tak, wtedy było myślenie o czymś innym na pewno.
Pewnie, że tak prime mija, nie? No.
No ale teraz jestem młody, chcę grać przede wszystkim, chcę łapać te minuty, chcę stać się bardziej doświadczonym piłkarzem na lepsze ligi też, nie?
Możemy podać kwotę tego transferu? Bo jest to oficjalnie podana kwota? Czy tylko ja mam jakiś taki, powiedzmy, wiesz...
No jest, chyba jest oficjalnie podana kwota, no to jest 6 milionów euro. Tak.
Głośniej, bo wiesz, bo nie wiem, czy dobrze zrozumiałem.
No dobra. Ty najważniejsze, że ty wiesz.
6 milionów euro, tak?
<laughs> Tak.
O dużo milionów więcej niż w Rakowie? <laughs>
<laughs> Dużo tysięcy, milionów, no trochę było tego.
Trochę dużo, tak?
Trochę dużo, no do Rakowa przyszedłem jako w sumie wolny zawodnik, więc no trochę...
I mało tego również zdążyłem się co nieco doinformować, to jest chyba transfer numer 3 w polskiej lidze, tak? Że chyba nikt wcześniej nie został jeszcze wykupiony z polskiej ligi za tak dużą kwotę, to chyba również świadczy o tym, że widzą w tobie naprawdę duży potencjał.
Tak, chyba tak. No tak, no myślę, że to jest duże wyróżnienie przede wszystkim dla mnie, że przyjechał taki Red Bull Salzburg na Raków Częstochowa.
Wiadomo, że Polska Liga jest Polską Ligą jednak i zauważył mnie, no to jest, kurczę, życie umierać, no ja się bardzo z tego cieszę, bo to są marzenia, które się spełniają w tak młodym wieku i jest to trochę takie nowe dla mnie. Nie dochodzi to do mnie jeszcze tak, dopóki tam nie będę chyba, nie przyjadę, nie zobaczę tego, no to jeszcze to.
Okej. Tak, bo ja też właśnie cię miałem podpytać o parę spraw związanych, jak wygląda tam na miejscu Red Bull Salzburg, jak się różni ta metodyka szkoleniowa, szkoła, jak się różni wszystko, jak się różni, nie wiem, szatnia Rakowa Częstochowa, ale ty też nie byłeś, to mi za dużo nie opowiesz, tak?
A jeszcze nie byłem. <laughs> Tak. No byłem 2 dni, zauważyłem infrastrukturę całą praktycznie, oczywiście oprócz boisk treningowych, bo jest pandemia i wszystko było pozamykane na zakaz wprowadzania gości, wiadomo, to jakieś tam instrukcje były do tego, ale byłem na głównym boisku, zwiedziłem miasto, więc no
Mhm. Kiedy w ogóle rozpoczynasz swoją przygodę tam na miejscu?
myślę, że w połowie lipca już będę zawodnikiem, znaczy od 1 lipca zawodnikiem Red Bulla, w połowie lipca pewnie zaczynam swoją przygodę już tam w Austrii.
Czyli będziemy już po Euro, tak?
Będziemy już po Euro.
Będziemy już po Euro.
<laughs> No, dostałem powołanie, także jadę, tak.
Jedziesz na Euro?
Dlatego nie chciałem jeszcze mówić, więc powiedziałem w połowie lipca, tak?
Dobra, <laughs> dobra, jakoś z tego wybrniemy również z materiałem. Ja w ogóle też nie zaznaczyłem ważnej rzeczy. No, myślę, że ludzie, którzy będą nas oglądać, wszyscy kibice dobrze wiedzą, znają twoją pozycję na boisku. Ja musiałem się znowu troszeczkę dokształcić. Obrońca? Prawy obrońca?
Środkowy, półprawy.
Środkowy, półprawy, byle nie lewy, nie?
Znaczy, no można powiedzieć, że stoper półprawy, tak? Bo gramy w trójce zazwyczaj. Więc mówię, że boczny stoper po prostu, tak?
Gracie w trójce, mówisz o ustawieniu Rakowa Częstochowa, Red Bull Salzburg czy też kadra Polski?
Raków Częstochowa, w sumie kadra też praktycznie graliśmy trójką, a Red Bull na razie czwórka, ale do czasu. <laughs>
Tam przestawić ich na trójkę, nie?
Do czasu, tak, tak.
Przekona, że wystarczy trzech, nie? Na jakość, a nie na ilość.
Przekonam o treningu, dokładnie.
Dobra, to w takim razie skoro jedziesz na Euro, nie wiem jak je nazywać, 2,20, chociaż mamy 2,21, bo zostało nieco przesunięte.
2,20, 21, tak, tak mówię.
Podbierasz komu pozycję w kadrze? Bo powiedziałem, że piłkę nożną śledzę na tyle, że Moody, ale lubię oglądać, więc powiedzmy kadrowiczów znam. Kogo trzeba wykopsać z pozycji?
No wiadomo, jestem stoperem, więc pewnie zawodników grających na tej pozycji, czyli Bednarek, Glik, to jest Dawidowicz, Helik. Więc myślę, że tych zawodników no zobaczymy po prostu na treningach, treningi wszystko pokażą, kto bardziej zasługuje i myślę, trener dokona odpowiedniego wyboru w danym momencie.
A na ilu już zgrupowaniach byłeś? Jak długo jesteś w kadrze? Jak mocno zdążyłeś tam się zakorzenić, a na ile jesteś takim jeszcze świeżakiem?
Znaczy w sumie na reprezentacji pierwszej reprezentacji byłem pierwszy raz, czyli jestem świeżakiem, typowym świeżakiem.
Okej, okej.
No ale wiadomo, wcześniej jeździłem na młodzieżówki, czyli od w sumie 14.
Pytam stricte o seniorów, czyli to jest rozdziewiczony, tak?
No to była pierwsza kadra. Nie, teraz będzie druga jakby. Pierwsza była to eliminacja, to było chyba 2, 3 miesiące temu, 4?
Okej.
No nie, no 3 w sumie albo 2.
To świeżynka cały czas.
No świeżynka, dokładnie, dokładnie, świeżynka, więc to będzie drugie moje zgrupowanie.
Tak. To zapytam tak z aspektów może pozasportowych. Tak chcę zapytać właściwie o atmosferę, jak wygląda w drużynie. Nie wiem, czy jest ktoś, kto cię tak naprawdę przyjął z otwartymi ramionami, z czyjąś sympatią, antypatią.
Było tak, na pewno był stres na początku.
Okej.
Mówię, 2 lata temu patrzyłem na nich w telewizji, grałem w trzeciej lidze i mówię, co to w ogóle jest, jak to się wszystko stało, tak?
No, przepaść, tak.
No wiadomo, teraz, gdy już jechałem, już podjeżdżałem pod hotel, otwierałem auto, wchodzę do hotelu, mówię, jak to będzie, nie?
No.
Czy mnie przyjmą fajnie, jak porozmawiam z trenerem, wiadomo, Paulo Sousa, tak, to on też, trener nie mówi po polsku, tylko po angielsku, a ten angielski jeszcze mój nie jest perfekcyjny, można powiedzieć.
Paulo Sousa, tak? Mhm. Okej.
Rozumieć jeszcze w miarę dużo rozumiem, ale powiedzieć, no, pół na pół, więc step by step.
Mhm. Step by step, tak?
No uczę się cały czas niemiecki, angielski, ale
Albo po niemiecku jak? Step for step chyba.
a to tego to już nie wiem jeszcze.
<laughs> Ja, natürlich, ja, genau.
Ja naturlisz. <laughs> Dlatego no, był trochę stres, no ale gdy już zszedłem na pierwszy posiłek, obiad bodajże to był, porozmawiałem chwilę z trenerem, przywitałem się z zawodnikami, to już minęło.
<laughs>
Po pierwszym treningu to już w ogóle puściło kompletnie wszystko, więc czułem się już bardzo swobodnie. A
Z kimś z zawodników jakiś taki dobry kontakt?
znaczy myślę, że bardziej trzymaliśmy się jako młodzi, tak?
Mhm.
Gdzieś tam ta grupka młodych zawodników, plus bardzo siedzieliśmy w stole, tam bodajże był Reci, Augustyniak, także takich starszych można powiedzieć, nowa generacja, ale bardzo w porządku każdy zawodnik, myślę, że fajnie podchodzi.
Nowa generacja, nie? Młoda generacja trzyma się razem. Atmosfera spoko, tak?
Atmosfera bardzo w porządku, tak, widać, że no po prostu normalne zgrupowanie, bardzo, bardzo w porządku, ja się bardzo czułem dobrze przede wszystkim, tak swobodnie.
Okej. A powiedz mi, jest w ogóle w twojej karierze jakiś taki punkt kulminacyjny, kiedy tak naprawdę wypaliłeś, wystrzeliłeś, że zaczęło się głośno mówić? Kamil Piątkowski, ja się powtórzę, że z racji tego, że mamy wspólny sztab szkoleniowy, to gdzieś tam już to twoje nazwisko do mnie trafiło, ale kiedy tak naprawdę wypłynąłeś na takie szersze wody?
Znaczy myślę, że zaczęło się to wtedy, gdy no w sumie zacząłem treningi z Matim, tak? Tutaj z trenerem Mateuszem, to był bodajże półtora roku temu, styczeń.
Mhm.
Wtedy jeszcze nie grałem, wiadomo, zacząłem z nim w sumie w czerwcu, to w sumie 2 lata temu, tylko że nie byłem przekonany do tego, tak?
Okej.
Te pierwsze treningi jednak mnie zmiażdżyły, ja przyjechałem.
Czyli w każdym razie jeszcze za chwilę pozwolicie oczywiście skończyć, ale dużym takim właściwie twoim krokiem w karierze było takie po prostu poprawa motoryki, ta, że stałeś się takim lepszym atletą po prostu.
Tak. Bo przede wszystkim robiłem coś dla siebie poza klubem, tak?
Mhm.
Mówię, dla mnie psycholog, dieta, tak, dokładnie, dokładnie.
Sam w siebie zainwestowałeś dodatkowe. Mhm.
Przygotowanie fizyczne, dieta, psycholog, jakieś akupunktury, fizjoterapeuci. Zainwestowałem w to dosyć mocno i dzięki temu ja też się czułem pewnie na boisku. Czułem, że robię coś więcej od innego i że czuję się lepszy po prostu. No i to z dnia na dzień wyglądało coraz lepiej. Dostałem potem szansę w Rakowie na swojej pozycji. Wcześniej chwilę było na wahadle, to jednak nie była moja pozycja, ale jednak no też trochę ta pewności dodało, że już zagrałem w tej ekstraklasie, bo wcześniej jeszcze nie miałem debiutu, a zadebiutowałem jako w pierwszej jedenastce na wahadle.
Mhm.
No i po tym jak właśnie zaczęliśmy tutaj trenować, wszystko to szło w górę, no to w sumie nawet nie wiem, jaki to był moment, to po prostu tak przyszło, Przyszedł pierwszy mecz, pierwszy mecz minął, drugi, trzeci, czwarty i poszło tak po prostu, nie?
Okej.
Znienacka. Więc mówię, to było po prostu tak kwestia czasu, to było wszystko takie szybko, nie było zaplanowane, ale to było takie, mówię, że to przyszło znikąd, znaczy znikąd, no wiadomo, to była ciężka praca i w ogóle i sporo było stresu, nerwów, bo się nie chciało, to jest też normalne, takie przeciwstawianie się tym, nie robiłeś tego nigdy w życiu, zakwasy, nie wiesz, przespane nocy, gdzieś to wszystko, no ale jeżeli już to poszedłem na 100%, no to czułem, że to jest to, no i dzisiaj też jestem dzięki temu w tym miejscu, gdzie jestem.
Mhm. Tak. Okej. Okej. To był taki system, to chyba nie był, to jest taki system naczyń połączonych, że tak, otaczasz się odpowiednim sztabem szkoleniowym i przestaniemy za chwileczkę być tacy tajemniczy, możemy głośniej trochę porozmawiać o kim tak tajemniczo cały czas mówimy, ale faktycznie jest tak, jeśli łapiesz większą pewność siebie przez to, że zaczynasz lepiej wykonywać motorycznie, jesteś szybszy, silniejszy, więc automatycznie jesteś również bardziej pewny siebie i to wszystko gdzieś buduje.
Tak. Tak, dokładnie, dokładnie.
Mateusz Nowak, tak, to jest ta osoba, cały czas o której tak tajemniczo mówimy.
Jest jeden.
Ja ostatnimi czasy również kameramena, który tutaj stoi po drugiej stronie.
Dariusz Ząbek.
<laughs> Tak, dokładnie.
Tak, Dariusz, pozdrawiam.
Dariusz Ząbek również.
<laughs>
Nagraliśmy taki właściwie dzień z życia Tomka Sarary i tam podjeżdżamy na tą siłownię Mateusza. Twój menadżer fajnie to tak nazywa, że jedziemy do piwnicy, bo jest to piwnica i ja właśnie na tym naszym wspólnym odcinku Dzień z życia Tomka użyłem takiego sformułowania, że właściwie to jest bardzo podobnie jak w branży gastronomicznej.
Tak.
Czasem wchodzisz do jakiegoś lokalu, gdzie nie wydaje się, że tam będzie tutaj, wiecie, jakieś cuda, a naprawdę potrafi pojawić się jakiś mistrz kuchni.
To jakieś cudo, nie?
I wydaje mi się, że znaczy nie wydaje mi się, ja współpracowałem z wieloma różnymi trenerami w całej Polsce i muszę powiedzieć, że to jest dla mnie taka postać numer jeden za swoją wiedzę, teorię i praktykę, jak potrafi to pokazać.
O. Tak.
Kozak, co?
Trener Mateusz jest pod każdym względem. Lekarz, fizjoterapeuta, wszystko. On zastępuje ziomek, psycholog, trener, on zastępuje wszystkich, tak?
Ziomek, i ziomek, i ziomek. <laughs>
Mówię, w każdym momencie kariery pomoże i też w życiowych sprawach, więc myślę, że to jest naprawdę gość, który no, na pewno jemu zawdzięczam bardzo dużo z tego właśnie, gdzie teraz jestem i jak teraz to wygląda, tak.
Potrzebna postać. Mówiłeś jeszcze oprócz tego, że oczywiście psycholog sportowy, to możemy też wymienić imienia, nazwiska, kto to jest?
Tak, pani Katarzyna, także pani Katarzyna też bardzo, bardzo dziękuję, bo myślę, że głowa też jest ważna w sporcie.
Okej. I też zauważasz różnicę, bo ja wcześniej zaznaczyłem, że dla mnie psycholog sportowy, nie wiem, może ja mam tak zrytą banię, że do mnie nikt nie trafia, ale <laughs> ta, wiesz, jak to grzechotka się tam, wiesz, coraz głośniej tłucze, nie muszę już dzieciom zabawę kupować, tylko potrząsę głową i wystarczy.
Powijaną? <laughs> Nie, żartuję. Nie, powiem Ci, że ogólnie nie byłem do tego też przekonany jakiś czas temu. Myślałem, że to po prostu też jest, to jest jakby normalne, że to sam musisz przestawić, ale myślę, że jednak kwestią czasu, po czasie zobaczyłem, że to daje po prostu, daje mi to taki spokój. To też trzeba w to uwierzyć, nie? Jak w to uwierzysz, zaufasz tej osobie i wiesz, że to ci gdzieś tam, bo nie jest tak, że pójdziesz coś, ale mówisz, dobra, to nie to, to jednak ten, no to nie przejdzie, a jeżeli pójdziesz i masz z tyłu głowy, że dobra, to jest to, ja wiem, muszę do tego iść, no to to przejdzie po prostu i widzisz, że to daje efekt.
Mhm. Tak. Mhm.
No ja potem wszystkim zobaczyłem, no i teraz myślę, nie wyobrażam sobie pracy w piłce nożnej bez psychologa.
Okej. Jakie cele, twoje marzenie właściwie piłkarskie, zawodnicze?